Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Kylian Mbappé został oficjalnie zawodnikiem Realu Madryt, a więc pora przesymulować jego karierę w EA FC 24 w Realu Madryt. Myślę, że ten film właśnie wpadnie dopiero, dosłownie znaczy od razu jak ten transfer będzie ogłoszony, tak jest przynajmniej plan. I zobaczymy właśnie, jak będzie tutaj ta kariera wyglądała. Jako fan Realu Madryt mogę powiedzieć tyle, że w końcu to się wydarzyło. W końcu się wydarzyło saga, która trwała od lat. Od lat zdecydowanie to trwało. Myślę, że tych 2021 to były te pierwsze takie naprawdę podobno oficjalne oferty, które Real Madryt dawał, gdzie tam podobno były oferty 200 milionów. Rok później na przykład właśnie wydawało się, że już na pewno przyjdzie, wszystkie praktycznie media, większość mediów mówiły, że prawdopodobnie to się wydarzy i nagle przedłużył kontrakt z PSG. Rok temu były o tym pogłoski, w tym roku oczywiście to samo, ale w końcu w tym roku to się wydarzyło. W końcu nie będzie już trzeba spekulować nic, w końcu to jest oficjalne, w końcu Mbappé jest w Realu Madryt. I zobaczymy, jak jego kariera będzie właśnie przebiegała tutaj, a jak jego kariera będzie wyglądała też w rzeczywistości. W rzeczywistości dowiemy się dopiero za no niedługi w sumie czas, jak tak myślę, bo jednak znowu ten sezon też będzie się zaczynał za niedługo. Zależy też, czy Real na przykład wygra Ligę Mistrzów, czy Real wygrał Ligę Mistrzów, bo właśnie mówię tak, bo ten film nagrywam przed jeszcze finałem Ligi Mistrzów, a film będzie opublikowany pewnie po finale, więc jeśli Real wygrał, to będzie grał przez Superpucharze, więc no tak czy tak zakładam, że dziś w sierpniu, tak oficjalnie mecze, oczywiście Mbappé zagrał, więc w sierpniu będziemy zobaczyć. No ten numer jest brzydki, <laughs> bardzo naprawdę brzydki jest ten numer. Mbappé oczywiście tutaj będzie miał inny numer, innemu tutaj numer damy. Mogę mu dać dziewiątkę, myślę, nie wiem, czy mu dać dziewiątkę czy... No myślę, że dziewiątkę mu damy, tak, w sumie to jest najlepszy numer. Też właśnie Mbappé tutaj jest cały czas w trakcie Euro oczywiście. Jak będzie wyglądała też ta symulacja? Będzie to wyglądało w taki sposób, że będę po prostu właśnie dosłownie tak jak ta nazwa mówi, symulował tą jego karierę. Myślę, że co połowa sezonu, co koniec sezonu będę pokazywał, jak właśnie ta kariera przebiega, jak to idzie właśnie Mbappé i zobaczymy, czy ta kariera, czy warto było czekać, to na pewno kluczowe, czy warto było czekać, czy naprawdę było warto czekać na Mbappé w Realu, czy jednak ta kariera potoczy się dużo gorzej niż można było się spodziewać. To zobaczymy. To Euro myślę, że w sumie jeszcze właśnie tutaj pokażę, może jak będzie wyglądało w sumie. Mam tutaj ćwierćfinał, zobaczymy, czy Mbappé sobie wygra i czy będzie graczem Realu jako świeżo upieczony mistrz Europy. Bardzo możliwe, bo jest w półfinale w tym momencie Francja z Kylianem Mbappé na czele. Zobaczymy, czy właśnie teraz to się uda, czy Kylian Mbappé pierwszy raz w swojej karierze będzie mistrzem Europy.
Belgia tutaj w półfinale i tutaj Belgia jest niepokonana. Belgia awansowała do finału, a więc Mbappe nie będzie graczem Realu jako właśnie świeżo upieczony zwycięzca Euro, więc to jest jedno. Ale to nie jest oczywiście istotne. Jego kariera w Realu Madryt jest istotna. Mogę mu zmienić numer? Tak, chyba mogę mu zmienić, jeśli nie mylę. Jest tutaj Wiktor Osimhen, to jest bardzo ciekawe, jakby nie chciałem właśnie robić tego, nie wiedziałem, czy to robić w karierze menadżera tą karierę, czy nie, ale w karierze menadżera musiałbym się martwić o jakby zespołem, musiałbym robić transfery, więc tutaj właśnie zrobiłem to w karierze zawodnika. Musimy go właśnie tutaj dostosować, tutaj edytuj gwiazdę właśnie i wrzucimy mu tą dziewiątkę. Nie wiem, czy Osimhen czasem tam nie miał, ale szczerze mnie to nie obchodzi. <laughs> To Mbappe będzie miał dziewiątkę. I tak jest. Zapisujemy tutaj, Kylian Mbappe ma już swój nowy numer. Jestem ciekawy właśnie, jak będzie on wyglądał w swoim debiucie, więc poczekam tutaj na jego debiut. Gdzie będzie jego debiut? W jakim meczu będzie jego debiut? Jestem tutaj ciekawy właśnie. W jakim meczu, pewnie ligowym. Będziemy musieli mu zrobić trening, bo to są mecze przedsezonowe, więc myślę, że te mecze przedsezonowe nie będą aż tak interesujące, no ale zobaczmy jego nieoficjalny debiut w Realu Madryt i wchodzi z ławki w 56 i strzela w 89, a więc bramka w pierwszym nieoficjalnym spotkaniu jako gracz Realu Madryt. Tutaj ma jeszcze inne mecze. Możemy zrobić trening, więc właśnie tutaj mu zrobię trening, żeby był w podstawowej jedenastce. I trening zrobiony, Mbappe jest tutaj w podstawowej jedenastce, więc jego pierwszy, może powiedzieć nieoficjalny mecz w podstawowej jedenastce. To wygląda naprawdę ciekawie. Ale dziwne właśnie jest, jakby taka formacja, Vini na ławce, to jest coś, co na pewno się nie wydarzy w rzeczywistości. Jest tutaj też Saliba, Mendes, Scalvini, więc widzę że tutaj, że naprawdę dużo transferów się wydarzyło. Dużo się tutaj transferów wydarzyło. Ten mecz kończy się porażką Realu Madryt akurat. Mbappe strzelił tutaj bramkę, więc w nieoficjalnych meczach radzi sobie od początku naprawdę bardzo dobrze, ale na pewno każdy chce wiedzieć, jak to będzie wyglądało w jego pierwszym oficjalnym meczu, który już za niedługo. Jeszcze pewnie jeden mecz właśnie tutaj z Milanem zakładam i pewnie potem będziemy mieli już pierwszy mecz oficjalny i zobaczymy tam właśnie, tam w pełni, może powiedzieć prawdziwie, jak to będzie wyglądało, bo to jednak to są takie mecze, na które warto na pewno zwrócić uwagę. Na przykład tutaj mamy ten duet Vini, teraz Mbappe w ataku. No, na pewno wiadomo, że lepiej wygrywać niż przegrywać i lepiej pokazywać się tutaj dobrze w takich meczach, ale prawdziwe testy, prawdziwe takie pierwsze testy będą już lada moment, gdy to Mbappe rozegra swój pierwszy oficjalny mecz w barwach Realu Madryt. I ten mecz będzie wyjazdowym meczem z Villarrealem. Dobra. Potem mamy pierwszy jego mecz u siebie na Estadio Santiago Bernabeu będzie z Sociedadem. Więc dość takie, nie takie łatwe mecze na pewno, bo Villarreal i Sociedad to są zespoły, które mogą na pewno się postawić, więc może to jest na pewno ciekawe i zobaczymy, jak właśnie ten pierwszy mecz będzie wyglądał. Jestem też ciekawy, Będę w miarę, nie wiem jakby, tylko jak to jest z tymi kontraktami właśnie, to jest ten problem. Znaczy w sumie zobaczymy, może po prostu Mbappe wyleci szybko z tego, no nie, możliwe, że Kylian Mbappe po prostu wyleci szybko z Realu Madryt, może nie spełnić te kontrakty, nie wiem, ja będę mu pomagać w taki sposób, że tu gdzie jest ten agent zawodnika, będę mu dawał jakby, żeby o jak najmniejszą pensję chciał, żeby jak najmniejsze wymagania były, żeby po prostu, bo bądźmy szczerzy, pensje nie są istotne dla niego jakby, więc na pewno lepiej, żeby właśnie się starał o to, żeby jak najmniej musiał zrobić, żeby zostać w Realu Madryt. Dobra, Villarreal, pierwszy mecz, tak wygląda skład, no wygląda to mocno, wygląda to naprawdę mocno, Vini, Mbappe, Bellingham, ta trójka po prostu to jest niesamowite. Trent Alexander-Arnold, to jest ciekawe, bo też o Trencie się mówi coś tam, wątpię, że ostatecznie przejdzie do Realu Madryt, ale mówi się odnośnie jego, właśnie łączy się go z Realem od jakiegoś czasu, ale wątpię, że ostatecznie właśnie przejdzie. Pierwszy mecz w barwach Realu Madryt oficjalny kończy się zwycięstwem 3-0. Nie Bellingham, a Mbappe bez bramki. Lucas Vazquez za to duble tutaj. Ciekawe, czy miał asystę tutaj. Za chwilę w sumie możemy zerknąć na to, czy miał asystę w tym meczu, przynajmniej Kylian Mbappe, czy to był po prostu mecz, który wygrany, ale bez bramek i bez asyst. I bez bramek i asyst, dobra. A to dopiero pierwszy mecz. Na pewno, jakbym ja to wam przewidział, że pierwszy mecz by nie strzelił bramki ani asysty, w ogóle bym nie był jeszcze zły. Sociedad. Pierwszy mecz na Santiago Bernabeu. Pierwszy mecz w roli gracza Real Madrid, oczywiście na Santiago Bernabeu, bo już nieraz byłem na tym stadionie, ale jako gracz niedomowy, można powiedzieć, a teraz jest tutaj graczem Realu Madryt. Nie ma tutaj chyba żadnych zbytnio zmian. I zobaczmy. Mecz u siebie pierwszy kończy się remisem i to Vini wyciąga ten remis dla Realu Madryt. Czy Mbappe tutaj miał asystę? Zobaczymy, jak nie. No to pierwsze dwa mecze nie poszły najlepiej, ale to też jakby on całą swoją karierę grał we Francji, to też nie będzie takie łatwe przejść, może powiedzieć, do innej kompletnie ligi, inny kompletnie kraj. Całe życie grał we Francji. To też właśnie jest istotne, to nie można o tym zapominać, że pomimo, że to jest Kylian Mbappe, oczekuje się od niego dużo, to jednak myślę, że te pierwsze tygodnie, miesiące, nie wiadomo jak będzie. Wątpię, że od razu tak wpadnie z hukiem, można powiedzieć, tak bym to powiedział, więc wątpię właśnie, że to się wydarzy. A tak jak już mówiłem, będę pokazał tutaj początek sezonu, połowę sezonu i koniec sezonu, więc od tego właśnie momentu tak będzie, więc zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądała po pierwszej części tego pierwszego sezonu Kyliana Mbappe w Realu Madryt. Pierwsza część tutaj tego sezonu zakończona, no i zobaczymy właśnie, jak sobie jak na razie tutaj Kylian radzi. Jeśli chodzi o występ tutaj Real Madryt, jak na razie mają tutaj pierwsze miejsce w tabeli po pierwszej części sezonu, tutaj 3 punkty tylko przewagi nad Barceloną, 4 nad Villarrealem, 5 nad Atletico, choć Atletico ma kolejkę więcej rozegraną, ale ogólnie jest tutaj bardzo równa walka i nie można powiedzieć, że to jest walka Real kontra Barcelona, to jest walka pomiędzy przynajmniej czterema, tak bym powiedział, drużynami tak naprawdę. I w sumie oprócz tego, nie wiem, czy będę pokazał coś jeszcze? Może pokażę Ligę Mistrzów na razie, a resztę może Supercopa, Copa de España, pokażę wszystko na koniec, bo Superpucharu nie było. Nie, nie było właśnie tak. Jeśli chodzi właśnie o Ligę Mistrzów, to Real Madryt tutaj wygrał swoją grupę z Leverkusen, Benficą i Club Brugge tutaj. Tak to wyglądało i w 1/8 Real zmierzy się z Aston Villą, więc tak się będzie to właśnie tutaj prezentowało. A sam Kylian, jak sobie radzi w tym sezonie?
30 meczów rozegranych, 18 bramek, 4 asysty. Powiedziałbym, że radzi sobie dobrze. Jest najlepszym strzelcem, więc wygląda to naprawdę bardzo dobrze i myślę, że jak na pierwszą część sezonu to naprawdę jest bardzo dobry wynik. Tym bardziej, że to jest jego pierwszy sezon. Pierwszy sezon od wielu, wielu lat. Pierwszy sezon tak naprawdę w karierze, gdzie jest jako senior, jako w seniorskiej właśnie piłce i w sumie w jakiejkolwiek, bo on cały czas przecież grał chyba, jeśli nie mylę, na juniorach we Francji, więc pierwszy raz w ogóle w swojej karierze jest poza swoim krajem i gra właśnie tutaj w Hiszpanii, więc i tak naprawdę sobie radzi dobrze. Zobaczymy też, jak będzie wyglądała ta druga część sezonu i właśnie pora się przekonać. I mamy tutaj koniec pierwszego sezonu i Real Madryt wygrywa tę ligę, 91 punktów. Nie tak duża przewaga nad Barceloną i Atletico, ale Real wygrywa. Razem tutaj z Mbappe w pierwszym sezonie. Jeśli chodzi o inne rozgrywki, Super Puchar Hiszpanii jest wygrany przez Barcelonę w finale. Barca pokonała tutaj Real Madryt. Puchar Hiszpanii, tutaj Real Madryt wygra, więc dwa trofea już tutaj Kylian Mbappe ma. Czy dołoży to najważniejsze, czyli Ligę Mistrzów tutaj? I Ligę Mistrzów nie dołoży, bo nie jest nawet Real w finale, nie jest w półfinale, a Real odpadł w 1/8 z Aston Villą. Z Aston Villą odpadł Real Madryt, potem Aston Villa da radę pokonać Barcelonę, więc pokonała dwie drużyny z El Clasico, a potem w półfinale przegrała z PSG, więc tak to wyglądało. Jeśli chodzi o indywidualnie, ten sezon indywidualnie wygląda w taki sposób, że wow, ja nie widziałem tego, że aż tak dobre to było. 43 bramki, 13 asyst, to naprawdę znaczy, że musiał być bardzo dobry w tej drugiej części sezonu. Czy on był też, jednak nie miałem mówić, czy on był też najlepszym asystentem, jednak Trent Alexander-Arnold miał jedną asystę więcej, ale statystycznie fenomenalny start. Jakby statystycznie brałbym ciemno takie statystyki dla Kyliana, jako właśnie fan Real bym brał takie od razu. Ale jeśli chodzi o trofea, wygrana liga i Puchar Hiszpanii, no nie wiem, według mnie jakby powiem tak, jakby jak Mbappe przyjdzie do Realu oficjalnie, no to myślę, że dosłownie każdy jakby będzie wiedział, że presja jest taka, że Real musi wygrać Ligę Mistrzów, bo inaczej to będzie taki sezon, ten pierwszy sezon na pewno z Mbappe to będzie taki sezon, że albo Real wygra Ligę Mistrzów, albo to będzie kompletna wtopa. Nieważne, czy odpadnie w półfinale, czy gdziekolwiek, to będzie albo finał, albo kompletna klapa, tak? A znaczy albo wygrana Ligę Mistrzów, albo kompletna klapa. Tak mi się wydaje, że taki będzie to sezon, to taki sezon będzie właśnie, więc wydaje mi się, że tak zespołowo, to w ogóle tutaj właśnie kontrakt spełnił wszystko, więc powinien dostać kontrakt, to też dobra informacja przy okazji. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Myślę, że to zespołowo właśnie nie był najlepszy sezon. Nie taki myślę, że sezon na pewno że zarząd by chciał z Mbappe, bo odpadnięcie w 1/8 to na pewno jest coś, co w życiu by realnie chciał na pewno. Dobra, więc tak to się zakończyło. Mam tutaj paradę jeszcze. W sumie nie jest oczywiście to aż tak istotne, ale możemy zobaczyć w sumie sobie tutaj taką paradę właśnie.
Z tymi dwoma pucharami za Puchar Hiszpanii i za La Ligę, za wygranie właśnie tej Ligi Hiszpańskiej. Możemy też sobie zerknąć, czy Kylian Mbappé został zawodnikiem sezonu, czy nie. Tutaj powinna być taka gala, ale nie został chyba zawodnikiem sezonu. To jest coś dziwne. Jakby mam wrażenie, że jak strzelił, jakby nie wiadomo, ile strzelił w La Lidze, no właśnie został zawodnikiem miesiąca, że nie wiem, w sumie jestem ciekawy. Ale nie dostał tego, nie został zawodnikiem sezonu, to jest dość na pewno ciekawe. A teraz widzimy się już na początku kolejnego sezonu. I mamy tutaj start tego drugiego sezonu. Co sobie tutaj możemy zobaczyć? Możemy na przykład zobaczyć, jaką ma, choć nie, w sumie nie dowiemy się, jaką Real ma teraz grupę Ligi Mistrzów tutaj, bo to się dopiero dowiemy w przyszłości, bo najpierw są eliminacje, no ale może wiemy, co zobaczmy. Zobaczmy skład, jaki Real tutaj ma. Czy jest jakaś zmiana? Camavinga na lewej obronie, Militao, Saliba, Lunin na bramce, Alexander Arnold. No jest tutaj Hato, ale to nie jest jakiś game changer transfer, można powiedzieć. Czyli z takich dużych transferów nie widzimy jakiegoś dużego tutaj transferu dla Real Madrid, bo Saliba już i Trent byli rok temu i Osimhen też tak samo, więc tak to się prezentuje. Zobaczymy, jak ten drugi sezon będzie wyglądał. Statystycznie będzie, jakby to nie jest tak, że ten pierwszy sezon był słaby, więc ciężko będzie pobić, myślę, ten sezon właśnie, więc te statystyki w tym sezonie nie wiem, czy będą lepsze. Na pewno co jest do pobicia, to wynik zespołowy. Na pewno wiadomo, co trzeba zrobić. Trzeba wygrać Ligę Mistrzów, a czy to w drugim sezonie tutaj Kylian Mbappé osiągnie z Realem Madryt? Pora się przekonać i zobaczymy, jak na początek ten sezon właśnie drugi będzie tutaj przebiegał. Mam tutaj dość istotną rzecz, bo Kylian Mbappé wygrał złotą piłkę. Nawet nie spodziewałem się właśnie, jak robiłem tego, ale tak sobie tutaj symulowałem powoli i właśnie nagle się odpaliła ta animacja, tam właśnie Ballon d'Or, więc wiedziałem, że jak to się odpala, to oznacza, że pewnie pora na złotą piłkę dla Kyliana Mbappé i tak jest, a więc Kylian Mbappé jest kolejnym graczem Realu Madryt, który zdobywa złotą piłkę i jest kolejnym francuskim piłkarzem. Ostatni zawodnik Realu Madryt, który podniósł właśnie złotą piłkę, to był Francuz. Był nim oczywiście Karim Benzema i teraz mamy kolejnego napastnika z Francji w Realu Madryt, który podnosi złotą piłkę i jest nim Kylian Mbappé i teraz możemy dalej kontynuować tą karierę. I mam tutaj połowę tego sezonu. Real Madryt jak na razie jest na pierwszym miejscu, 3 punkty przewagi nad Barceloną i jeszcze kolejka mniej rozegrana, więc myślę, że jest na razie tutaj spoko. Ale ligę już rok temu Real wygrał. Myślę, że wiadomo oczywiście, co jest celem numer 1, a cel numer 1 to Liga Mistrzów. W fazie grupowej Real skończył na pierwszym miejscu, a zaraz za nimi RB Lipsk. Na ósmym finału tutaj będzie mecz z Leverkusen. Mecz, który mógł się w rzeczywistości wydarzyć w Superpucharze, ale się oczywiście nie wydarzy. Zobaczymy, jak się poradzą. No, tym razem chyba nie ma szans i myślę, że byłoby to dość piekło, by można powiedzieć, byłoby jakby Real Madryt potencjalnie drugi rok z rzędu odpadł w 1/8, więc wątpię, że to się wydarzy. I no nie, no myślę, że to się nie wydarzy. Czy wygrałem Ligę Mistrzów? Ciężko mi to ocenić, ale wątpię, żeby odpalić znowu. Jak sobie Kylian poradził w pierwszej części sezonu? Świetnie Kylian sobie radzi, 27 bramek, 6 asyst, 31 spotkań. Kylian Mbappé wygląda naprawdę świetnie, 22 bramki strzelone w lidze, 2 bramki w Lidze Mistrzów. Tak to wygląda. No i teraz już zobaczymy, jak ten sezon właśnie tutaj się zakończy.
I drugi to jest sezon zakończony i ponownie Real Madryt wygrywa ligę. Jest oczywiście fajnie, wiadomo, fajnie wygrać ligę, ale i tak najważniejsze jest jeszcze do sprawdzenia to. Jeśli chodzi o Superpuchar, w tym roku Real wygrywa. To się zmienia, bo rok temu to Barcelona wygrała, no nie wiem, czy też nie 2-0 właśnie z Realem Madryt, a więc na pewno już drugi raz z rzędu ma dwa trofea przynajmniej. Puchar Hiszpanii kończy się niezwycięstwem Realu. Real odpadł dość szybko, jak widać, w 1/8 z Racing Club. Wow. No to jest duża, duża niespodzianka na pewno. I Liga Mistrzów, czy Real wygrał? Nie wygrał, ale był w finale Ligi Mistrzów, choć czy to jest jakiekolwiek pocieszenie dla takiego klubu jak Real Madryt? Na pewno nie, więc kolejny, no niezbyt udany sezon, trzeba przyznać. Bo jednak jak się nie wygrywa Ligi Mistrzów, to to nie jest udany sezon. Jak sam Kylian sobie poradził, widzieliśmy pierwszą część, że był świetny i druga też była bardzo dobra, 46 bramek, 11 asyst, świetny sezon. Też trzeba pochwalić tutaj, widzę Bellinghama, który miał naprawdę bardzo dobry sezon. On był liderem, jeśli chodzi o asysty, do tego 19 bramek. Czy ja dobrze widzę, że nie ma Viniego w zespole? Vini odszedł, tak, no to jest... A nie, no nie, po prostu Vini miał 5 meczów, rozegrał... Musiał zerwać więzadła krzyżowe pewnie w kolanie, ACL-a musiał albo coś innego poważnego, bo inaczej nie wyobrażam sobie, że 5 meczów rozegrał tylko w całym sezonie. Ciekawe jestem, co się z nim stało, ale to na pewno można powiedzieć, że była też duża, jakby ogromna, ogromna strata jednak. Więc też jeśli Vini byłby, to kto wie, może by wygrał Real Ligę Mistrzów, nie wiemy, nie wiemy, nie dowiemy się tego. Dowiemy się na pewno to, czy da radę to zrobić Mbappe za rok, bo za rok jest kolejna szansa. No myślę, że do 3 razy sztuka może tym razem Kylian da radę wygrać. Przekonamy się już na pewno za chwilkę. Nie jest to trofeum klubowe akurat, ale Mbappe jest graczem Real Madryt, więc na pewno trzeba tutaj popatrzeć na to, że jest właśnie finał Mistrzostw Świata i Mbappe może zostać mistrzem świata drugi raz w swojej karierze, więc zobaczymy, czy to się właśnie wydarzy. Wiadomo właśnie, że to nie jest pod karierę Realu Madryt, no ale właśnie Mbappe jest naszym graczem tutaj w Realu, więc musimy być zainteresowani tym, co się tutaj wydarzy i w finale, czy złoto, czy srebro. I to jest złoto, a więc Mbappe w 2018 wygrywa, to coś niesamowite. W 2018 wygrywa, w 2022 jest wicemistrzem i teraz jest mistrzem. Brzmi naprawdę mocno, <laughs> brzmi naprawdę mocno. W sumie przy okazji w sumie możemy właśnie tutaj pokazać jakby początek sezonu. W sumie znaczy nie wiem, czy jest tutaj za dużo co do pokazania. Tabeli w Lidze Mistrzów nie ma jeszcze oczywiście, nawet jeszcze meczów przedsezonowych nie ma. Zobaczmy w sumie na zespół sobie może, jak to w miarę wygląda. Jest Osimhen na przykład dalej, jest Vini na przykład. Czy jest tutaj ktoś, kogo nie było?
Mam wrażenie, że nie ma tutaj nikogo takiego, kogo nie było przedtem, ważnego przynajmniej. Nie, w sumie był chyba Mamardashvili. Jedyne, co mi się pyta, to jest 22 graczy jest tylko, z czego jest dużo bardzo obrońców. Jest bardzo dużo obrońców. Jest pomocników 2, 3, 4, 4 jest w środku pomocników. No, powiem, nie brzmi to najmocniej, na pewno. Przydałby się jakiś pomocnik, więc mam nadzieję, że tutaj Real kogoś kupi, bo to nie jest najlepszy pomysł, żeby w taki sposób grać. No ale zobaczymy, jak to się potoczy. No, cały czas Mbappe oczywiście na pewno marzy o finale, o wygraniu, znaczy, bo w finale był. Cały czas na pewno Mbappe marzy o Lidze Mistrzów i mam nadzieję, że tą Ligę Mistrzów w końcu da radę wygrać. Zobaczymy, jak ta właśnie pierwsza część sezonu tutaj będzie wyglądała. I kolejny raz w swojej karierze Kylian Mbappe wygrywa złotą piłkę. Miał dobry naprawdę sezon, może na przykład Ligi Mistrzów nie wygrał, ale wygrał Mundial. Pewnie był tam jeden z najlepszych zawodników, wygrał ligę, wygrał jeszcze chyba jakiś super puchar chyba wygrał, nie, puchar chyba nie, ale chyba super puchar wygrał, więc ogólnie spoko sezon. Statystyki też miał bardzo dobre, więc naprawdę spoko sezon Kyliana Mbappé i myślę, że nie można powiedzieć, że nie zasłużył. Myślę, że można spokojnie właśnie powiedzieć, że zasłużył na tą złotą piłkę, a więc druga złota piłka wygrana tutaj oczywiście odkąd dołączył do Realu Madryt, więc naprawdę to dobrze wygląda i teraz już bez żadnych przerw zobaczymy, jak poradził sobie po pierwszej części tego sezonu. I mam tutaj połowę sezonu zakończoną. Real Madryt jest na pierwszym miejscu, więc nie ma tutaj żadnych niespodzianek, ale jak dobrze wiemy, liga już była wygrywana. Jest to spoko oczywiście wygrać, ale wiadomo, że jest większy cel. Jeśli chodzi o właśnie Ligę Mistrzów tutaj, w fazie grupowej Real wyszedł z pierwszego miejsca, więc tutaj nie ma żadnej niespodzianki. To oczywiście robią. Jakby kluczowe będzie to, co się właśnie wydarzy w fazie pucharowej. Mamy tutaj Leverkusen na początek, więc zespół, który może zagrozić, na pewno zespół, który może zagrozić, tak bym ich tutaj ocenił. A jeśli chodzi o samego Mbappé, jak sobie jak na razie tutaj radzi Kylian w tym sezonie? Jak na razie radzi sobie świetnie, 34 bramki, 8 asyst w 32 występach, więc radzi sobie naprawdę bardzo dobrze i zapowiada się na kolejny dobry sezon, ale ma 95 overalla, jest najlepszym zawodnikiem pewnie na świecie, on albo Haaland pewnie, no pewnie on albo Haaland, więc tak może powiedzieć, że wydaje się, że powinno to wyglądać. No a zobaczymy, jak ten sezon się zakończy i czy w końcu, można powiedzieć, niby to jest trzeci sezon, jeśli nie mylę, Kyliana w Realu, no ale jednak wydawało się, że już pierwszym wygra naprawdę Ligę Mistrzów i takie będą oczekiwania, właśnie, że w pierwszym sezonie już od razu wygrać, więc zobaczmy, czy w końcu Kylian wygra tą Ligę Mistrzów. Tym razem pomyślałem, że zrobię coś innego i finał Ligi Mistrzów właśnie widziałem, że jest, więc postanowiłem, że właśnie zrobimy tutaj na żywo, może powiedzieć, zobaczymy, czy to się uda, czy nie. Zobaczmy ogólnie ten sezon, jak wyglądał. Jeśli chodzi o La Ligę, tutaj Real Madryt skończył na pierwszym miejscu, więc La Liga to jest jakby, można powiedzieć, coś, co po części Real opanował. Jakby wygrywanie ligi też, jeśli mam nadzieję, że się nie mylę, że to jest trzeci sezon Mbappe tu i chyba za każdym razem jak na razie wygrał tutaj ligę. Jeśli chodzi o Super Puchar Hiszpanii, tutaj Real przegrał w finale z Villarrealem 3-2. Puchar Hiszpanii, tutaj Real wygrał 2-1 z Sevillą.
I Liga Mistrzów. Pokazałem fazę grupową. W fazie pucharowej najpierw po karnych tylko, ale udało się pokonać Leverkusen. Potem w ćwierćfinale wygrana 5-3 z Milanem, w półfinale 3-2 z PSG. Z byłym zespołem Kyliana. No i teraz jeszcze zobaczmy w sumie, jak ten sezon wygląda. Ten sezon wygląda... Wow! Ten sezon wygląda naprawdę fenomenalnie. 59 bramek, 15 asyst. Z sezonu na sezon coraz lepszy. No w sumie to jest taki wiek, w którym te 28 lat to jest czasami wiek, w którym się wbija taki jakby prime, dawniej bym powiedział. Jak tak popatrzę na przykład na Messiego, Ronaldo, kiedy na przykład oni mieli swój prime, no to mam wrażenie, że gdzieś w podobnych latach, więc w sumie po części można się nie dziwić. Dobra, więc pora zobaczyć, czy Real wygra ten finał, czy jednak drugi rok z rzędu, bo rok temu byli w finale, ale nie wygrali, więc zobaczymy, zobaczymy. I ten trzeci sezon, czy w końcu Real wygrywa, przejść do wyniku i <laughs> Real nie wygrywa. Wow! Dość niesamowite. Zespół, który zwykle zawsze wygra finał Ligi Mistrzów, nagle jak Kylian przychodzi, przegrał dwa finały z rzędu. Nie najlepiej, więc przynajmniej, <laughs> można powiedzieć, Kylian ma cały czas o co grać, bo trzeci sezon zakończony w Realu, a Liga Mistrzów dalej nie wygrana. Tutaj celebracja, ale czy Real jest szczęśliwy? No wątpię, więc myślę, że też to przesymuluję. Nie będzie tutaj żadnych, to będą tak właśnie eliminacji, więc widzimy się na start czwartego sezonu. I mam tutaj start tego czwartego sezonu. Jeśli chodzi o zespół, tutaj, tak w ogóle właśnie specjalnie teraz dałem na początek września, bo może teraz będzie widać grupy. Właśnie, teraz widać. Tak wygląda grupa Borussia, Marsylia, Szachtar. Ale grupy Real nie miał z tym problemu. Real po prostu ma problemy z fazą pucharową ostatnio. Jeśli chodzi o zespół, jak on tu w miarę wygląda, jest Alphonso Davies. To jest coś, o czym w rzeczywistości się mówi, więc to jest na pewno ciekawe widzieć go tutaj. Sprawdzić zawodników, czy ktoś taki Vitinha, Sarr też. Tacy gracze tutaj się pojawili, więc tak to w miarę wygląda i widzimy się w połowie sezonu. I kolejny rok i kolejna złota piłka dla Kyliana. Wszystko oczywiście spoko, fajnie widzieć Mbappe, który zgarnia już swoją trzecią nagrodę, chyba trzecią złotą piłkę. Mam wrażenie, że w tym pierwszym sezonie nie zgarnął, więc chyba to właśnie jego trzecia złota piłka, więc tak jak mówiłem, fajnie, naprawdę fajnie, ale jednak myślę, że on i ja też w sumie chcę widzieć, jak Real przynajmniej zgarnie tę jedną Ligę Mistrzów. Zobaczymy, czy to się wydarzy. No i teraz widzimy się w połowie sezonu. Pierwsza połowa tutaj właśnie za nami i jak na razie widać, że Real Madryt sobie radzi ponownie bardzo dobrze w lidze. Na właśnie w lidze to już wygrywał Real wiele razy, więc tam naprawdę jakby jest to spoko, lepiej dobrze grać niż nie, ale jednak to właśnie Liga Mistrzów nas interesuje i tutaj Real skończy w drugim miejscu, więc to jest mała zmiana. Juventus w pierwszej rundzie to na pewno nie jest mecz łatwy, to na pewno.
Jeśli chodzi o samego tutaj Kyliana, jak na razie Kylian wygląda dobrze. 28 bramek, 6 asyst w 30 meczów, to jest naprawdę dobry jak na razie sezon wykonania Kyliana. Zobaczymy, czy da radę tak kontynuować i ponownie, kolejny raz po tej pierwszej połowie sezonu zadałem sobie pytanie, czy w końcu to zrobi, czy Kylian sięgnie po Ligę Mistrzów razem z Realem Madryt, pora się przekonać. Sezon czwarty zakończony, no i jak widać nie ma tutaj przed nami finału Ligi Mistrzów, więc oznacza to, że w finale Realu Madryt nie ma akurat. Jeśli chodzi o ligę tutaj Real Madryt kończy na miejscu pierwszym, więc ponownie Real wygrywa, ale ponownie co z tego wygrywania ligi, jak ta Liga Mistrzów cały czas nie udaje się wygrać, jak cały czas ucieka. Super Puchar, czy Real był w półfinale? Tak, tak było i byli w półfinale. Copa de España to Real wygra z Atletico i w Lidze Mistrzów Real odpadł. Celtic w finale. Celtic jest w finale, a Real Madryt nie potrafi być w finale. 1/8 tutaj z Juventusem. Tutaj Milan po karnych i tutaj City. City, które kiedyś się pokonało Real w finale. No Real kontra, znaczy Manchester City kontra Celtic to jeden z najbardziej jednostronnych finałów na papierze, jaki istnieje w historii, <laughs> naprawdę. Ale najważniejsze dla nas, dla Mbappé jest, że nie ma ponownie tej Ligi Mistrzów. Jeśli chodzi o ten sezon, był to sezon dobry, miał lepszy na pewno, ale to dalej jest dobry sezon Kyliana Mbappé, 47 bramek, 11 asyst i idziemy do kolejnego sezonu. I mamy coś, czego nie ukrywam, że niezbyt się spodziewałem, zapomniałem, że jest taka możliwość, czyli kontrakt Mbappé nie będzie przedłużony. I to jest niestety, no to są złe wieści, bo to prawdopodobnie przedwcześnie kończy ten film, bo to jest film, w którym chciałem zrobić symulację kariery Kyliana Mbappé w Realu Madryt. Nie ogólnie jakby jego kariery, więc pobyt jego w Realu, jak widać, jest zakończony, to oznacza, że też ten film będzie zakończony, bo chciałem widzieć karierę jego w Realu Madryt, która jak widać była no niezbyt udana. Wygrywał ligi, wygrał z te piłki, ale nie wygrał nigdy Ligi Mistrzów, no i to będzie koniec. I to jest właśnie coś, co mówiłem, jak robiłem karierę zawodnika, jak robiłem serię z kariery zawodnika. System tego właśnie, że na przykład możesz sobie wybrać jakikolwiek klub chcesz, na przykład, nie wiem, chciałem pójść gdzieś, na przykład, nie wiem, do Intera, na przykład, no to widzę, co mam zrobić. Spoko, ale na przykład to jest tak głupie, że na przykład Kylian Mbappé nie będzie miał przedłużony kontrakt, dlatego, że nie miał dobrych procentów strzału na bramkę. Przecież to brzmi tak głupio i absurdalnie. Załóżmy, nie wiem, załóżmy, że na przykład Vinicius Junior nie dostanie przedłużenia kontraktu, bo na przykład nie strzelał na takiej skuteczności, ile Real chciał. Na przykład Real chciał, żeby strzelał na skuteczności właśnie na przykład 24% i na przykład Real, na przykład Vini strzelał na 22%, więc to jest koniec, jakby to przekreśla na przykład. No przecież to brzmi tak głupio i tak nielogicznie, więc to jest coś, co od początku nie podobało mi się. Jakby rozumiem, że nie wiem, zdobądź tyle bramek, na przykład zdobądź tyle asyst, coś takiego, ale jak strzały na bramkę, procent strzałów na bramkę nigdy, absolutnie nigdy nie powinien jakby być czymś, co przesądza, czy zawodnik dostanie nowy kontrakt, czy nie.
Ale tak niestety w tej grze jest. Tak niestety tutaj w tej grze jest, a więc no nic nie mogę zrobić. Kylian Mbappé zakończy tu swój pobyt w Realu Madryt i zakończy też przedwcześnie ten film. Nie udało się mieć jego kariery tak świetnej, jaką sobie liczyłem, ale to tylko była symulacja, to była tylko luźna symulacja dla zabawy, dla sprawdzenia sobie, dla fanu tutaj sprawdzić, jak tutaj by się to potoczyło, ale gra miała inne plany i przedwcześnie kończy to. Ale zobaczymy, jak w rzeczywistości wyjdzie. Wierzę, że w rzeczywistości będzie to dużo lepiej wyglądało. Wierzę, że Liga Mistrzów na pewno przynajmniej jedna się uda wygrać. Jego debiut prawdopodobnie będzie podczas Superpucharu Europy w Warszawie z Atalantą, jego oficjalny oczywiście debiut, nie przedsezonowy, więc to będzie coś niesamowitego, że Kylian Mbappé swój debiut w Realu zaliczy w Warszawie. To brzmi naprawdę niesamowicie, brzmi naprawdę bardzo niesamowicie. Nie mogę się już na pewno doczekać, a tak już mówiłem, będę kończył. Nie chciałem w taki sposób, ale jestem zmuszony w taki sposób zakończyć ten film, a też nie będę go powtarzał od nowa, bo po pierwsze zajmuje to naprawdę dość dużo czasu, więcej niż się spodziewałem, to jest jedno, a po drugie nie ukrywam, że chciałem mieć ten film gotowy na to, żeby właśnie Kylian był jakby, no nie wiem, Kylian jest oficjalnie ogłoszony, ten film wpada na kanał, a po prostu ten film, tak już mówiłem, zszedł dłużej niż się spodziewałem, a to było tylko kilka sezonów, więc jakbym ja miał to robić od nowa, to na pewno to by wyszło z tydzień może po, a nie chcę tego, jakby to jest cały zamysł. Po to robiłem ten film, żeby właśnie to było możliwe, żeby od razu jak Mbappé zostanie oficjalnie potwierdzony, żeby w miarę w tym samym gdzieś okresie, blisko kilka godzin może po tym, żeby w miarę wrzucić ten film, a jakbym właśnie musiał to robić od nowa, to by to z tydzień później wyszło i by po prostu mi się to nie opłaciło. Ja bym chciał robić właśnie taką symulację kariery całą Mbappé na przykład, no to właśnie też bym oczywiście dalej kontynuował, ale to miała być symulacja kariery w Realu, tak się kończy. Nie tak jak chciałem właśnie, ale mam związane, może powiedzieć, ręce, nie mogę nic więcej zrobić. Dzięki wam za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia oczywiście w kolejnych filmach na kanale. Cześć!